Wyceniając roboty programem kosztorysowym Norma, możemy zetknąć się z następującą sytuacją. Postaram się zilustrować to na przykładzie. Cegła dziurawka pojedyncza, którą sobie zaznaczyłem, ma cenę złoty i pięć groszy za sztukę i chciałbym ją zmienić. Klikam zatem dwukrotnie na nakładzie cegły dziurawki i zmieniam cenę na złoty dwadzieścia. Po naciśnięciu przycisku OK program wcale nie ma ochoty zaakceptować tej ceny, ale wyświetla dodatkowe okno dialogowe, informując mnie, że w kosztorysie są już nakłady R M S z indeksem E T O identycznym jak wstawiany. No i oczekuję pewnej reakcji. Mankamentem tego okna jest brak przycisku anuluj, a nawet użycie przycisku zamknij okno okazuje się nieskutecznym działaniem. Muszę wybrać jakąś akcję. Możemy nie wiedzieć, do czego służą przyciski dobierz, dobieraj zawsze, zastąp bądź wstaw. Otóż na początek trzeba zwrócić uwagę na pewną konwencję, którą używa program Norma, a mianowicie nie dopuszcza on, aby w kosztorysie występowały nakłady o tej samej nazwie i tym samym kodzie E T O z różnymi cenami. Tak więc jeżeli w którejkolwiek innej pozycji kosztorysowej występuje nasz przykładowy nakład, w tym przypadku cegła, występuje, to nie mamy możliwości zróżnicowania cen w obu tych pozycjach, a przynajmniej w ten sposób, aby i kody E T O, i nazwy pozostawały takie same. W związku z tym, co możemy zrobić? Otóż, jeżeli chcemy, aby w naszej pozycji kosztorysowej została wprowadzona cegła dziurawka pojedyncza w cenie złoty dwadzieścia, tak jak to wprowadziliśmy, to powinniśmy użyć przycisku wstaw. Wstawienie nastąpi tylko w tej jednej pozycji, którą w tym momencie jesteśmy zajęci, a w nazwie dodatkowo zostanie dopisany automatycznie apostrof, no i to będzie właśnie to zróżnicowanie nakładów w stosunku do tych, które występują w innej części kosztorysu. Zobaczmy, jak to działa. Zatem używam przycisku wstaw i proszę zauważyć, mam w swojej pozycji kosztorysowej cegłę dziurawkę pojedynczą z apostrofem w proponowanej cenie złoty dwadzieścia, a w kolejnej pozycji, a więc pozycji numer dwa, pozostała cegła dziurawka w cenie złoty pięć za sztukę. A więc w ten sposób, proszę Państwa, działa przycisk wstaw. Po prostu dopisuję coś w nazwie, konkretnie apostrof. Możemy również sami coś takiego sprokurować i wtedy wyręczymy program z tego działania. Cofnijmy wykonaną operację. Klikam przycisk cofnij. Jak widać, wróciliśmy do sytuacji, gdzie w pozycji pierwszej mamy znów cegłę dziurawkę po złotówce i pięć groszy. Ponownie kliknę na tej cegle dwukrotnie. Tym razem wprowadzę cenę złoty trzydzieści i zaakceptuję przyciskiem OK. My chcielibyśmy w tej pozycji mieć cegłę po złoty trzydzieści. Mało tego, powiedzmy, że chcemy mieć tę cegłę po złoty trzydzieści w całym kosztorysie.
Okienko poniżej pokazuje nam listę nakładów o tym samym kodzie E T O, co wyświetlany w pierwszym wierszu, w różnych cenach. Jak widać, na tej liście pojawiły się także nakłady z apostrofem, natomiast ważna jest gwiazdka, która pojawia się przed nazwą nakładu. Ona informuje nas, że ten właśnie nakład występuje w kosztorysie. Gdybyśmy chcieli, aby w całym kosztorysie cegła dziurawka pojedyncza była nie w cenie złoty pięć za sztukę, ale złoty trzydzieści, powinniśmy na liście zaznaczyć interesujący nasz nakład, a następnie użyć przycisku Zastąp. Wtedy w całym kosztorysie cegła dziurawka będzie miała cenę złoty trzydzieści z pola, które tutaj widzimy. Klikamy Zastąp. Proszę bardzo, złoty trzydzieści w pierwszej pozycji, złoty trzydzieści w drugiej pozycji. Zmieńmy cenę naszej cegły na złoty trzydzieści pięć. Po kliknięciu przycisku OK oczywiście wyświetla się dawno niewidziane okno. W kosztorysie są już nakłady R M S z indeksem identycznym i tak dalej. Proszę Państwa, gdyby okazało się, że w naszym nakładzie próbujemy przyjąć cenę, która jest nieadekwatnie wyższa w stosunku do tego, co już jest w kosztorysie i dojdziemy do wniosku, że w kosztorysie wartość, która jest wprowadzona, jest poprawna, czyli mówiąc krótko, chcemy zaniechać wprowadzonych zmian, pozostać przy cenie złoty trzydzieści, tak jak w kosztorysie. W tym momencie, proszę Państwa, należy użyć przycisku Dobierz. W tym przypadku przycisk Dobierz jest właśnie tym przyciskiem Anuluj, ale trzeba zaznaczyć na liście, przy czym chcemy pozostać. Tak więc, jeżeli użyjemy przycisku Dobierz, w całym kosztorysie pozostanie cena złoty trzydzieści za sztukę. Natomiast jeżeli użyjemy przycisku Dobieraj zawsze, o ile będziemy dopisywali do kosztorysu kolejne pozycje kosztorysowe z cegłą dziurawką o tym samym kodzie E T O, to również dla niej już bez żadnych pytań cena złoty trzydzieści za sztukę zostanie przyjęta. Zobaczmy, jak to działa. Klikamy Dobieraj zawsze. Złoty trzydzieści pozostało.